Ok, tak więc koniec dnia, siedem kilowatów, prawie osiem kilowatogodzin dzisiaj z baterii wyszło, trzy naładowane. Rano zaczynaliśmy od osiemdziesięciu, no nawet siedemdziesięciu procent. Malutkim amperażem się naładowała nam bateria i później w dół zjeżdżała wieczorem. Mamy trzy przecinek siedemdziesiąt trzy wolta na celi, piętnaście miliwoltów rozjazdu. No i powiem szczerze, że jestem bardzo zadowolony, bo bateria z Mitsubishi i M I E V świetnie się sprawdziła. No i zostawiła właśnie przy takim normalnym działaniu całej rodziny, gdzie około piętnastu kilowatogodzin jest codziennie zużywane, żeby te siedem wieczorem zeszło i było zużyte. Reszta idzie w razie co na backup na off-grid. Pozdrawiamy, E V E S.